A my zaczynamy dzisiaj przegląd prasy na temat sytuacji w Izraelu. Przy telefonie jest pani doktor Agnieszka Bryc, ekspert do spraw Izraela, Uniwersytet imienia Mikoła, Mikołaja Kopernika w Toruniu. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
No to podsumujmy te wybory w studwudziestomiejscowym Knesecie w Izraelu, bo to wybory, które no, mogły coś zakończyć. I właśnie pytanie. Był kwiecień, był wrzesień dwa tysiące dziewiętnastego roku, teraz mamy marzec dwa tysiące dwudziestego. Co zmieniło się na scenie politycznej w Izraelu?
<laughs> Na scenie politycznej niewiele się zmieniło pod względem jej kształtu, natomiast skończył się, i to jest naprawdę dobra wiadomość, przynajmniej dla Izraelczyków, skończył się impas polityczny, w którym Izrael tkwił przynajmniej od roku. To znaczy nie można było wyłonić skutecznie rządu, pomimo wcześniejszych dwóch wyborów. Dzisiejsze były, te wczorajsze były trzecie. O ile faktycznie w tych wszystkich, znaczy w tych kwietniowych i wrześniowych wyborach mniej więcej tak one kończyły się pod, podobnymi wynikami, to później następowała taka pewna blokada, bo żaden z, powiedzmy, ze zwycięzców, czy to premier Netanjahu, czy jego konkurent Benny Gantz, nie był w stanie stworzyć koalicji. I dzisiaj mamy tą zmianę, która ewidentnie no, po tych wynikach, które dzisiaj już teraz spływają, nawet rano my już mamy podliczone około sześćdziesiąt procent wyników. No i mniej więcej można powiedzieć z dużym <laughs> prawdopodobieństwem, że faktycznie zwycięzcą jest nie tylko premier Netanjahu i jego Likud, ale zwycięstwo polega na tym, że być może premier Netanjahu będzie w stanie szybko i skutecznie zaproponować prezydentowi Izraela koalicję rządzącą. I to jest ta zmiana. Znaczy wcześniejsze wyniki nie pozwalały, do, znaczy nie pozwalały stworzyć koalicji, te taką możliwość dają. Więc efekt będzie taki, że wprawdzie o, o, oczywiście obowiązuje procedura, za moment prezydent wskaże najprawdopodobniej premiera Netanjahu jako tego kandydata, kandydata, tego polityka, który mógłby stworzyć koalicję i premier Netanjahu będzie miał na to określony czas. Natomiast my wiemy, że tutaj deadline'em jest siedemnastego marca, czyli w zasadzie za dwa tygodnie, ponieważ wtedy rusza proces premiera Netanjahu. I pierwszymi w zasadzie, pierwszym ogłoszeniem po, w tej mowie zwycięskiej Netanjahu z dzisiejszej nocy była zapowiedź szybkiego sformułowania rządu, tak aby jeszcze zdążyć przed właśnie siedemnastego marca, czyli w momencie, znaczy pewnie premier Netanjahu chce zapewnić sobie tak naprawdę funkcjonujący, znaczy tak naprawdę immunitet polityczny, który daje mu tylko i wyłącznie sprawowanie, sprawowanie urzędu premiera i jest na dobrej drodze.
No, te zarzuty, o których pani powiedziała wobec Benjamina Netanjahu, to są zarzuty, które mogą wpłynąć właśnie przede wszystkim na kształtowanie rządu, a jeżeli do tego nie dojdzie, to rozumiem, że będzie on miał postawione zarzuty i będzie mógł być normalnie sądzony.
Czy premier Netanjahu już ma postawione zarzuty i on będzie sądzony, ponieważ ten proces faktycznie, my wiemy, że on ma ruszyć siedemnastego marca i dzisiaj gra się właśnie toczy o to, czy sytuacja będzie wyglądała tak, że będzie, Izrael będzie miał do czynienia z premierem sprawującym władzę, na którym ciążą zarzuty i tak najprawdopodobniej będzie.
Czyli może dojść do takiej sytuacji, tak?
Tak, tak, oczywiście. Natomiast y, zgodnie z prawem y, sprawujący urząd premier nie może być, znaczy ten proces będzie odsuwany w czasie, ponieważ on ma z automatu immunitet polityczny. I efekt będzie taki, że tak długo jak premier Netanjahu będzie sprawował funkcję premiera rządu, znaczy szefa rządu, tak długo będzie unikał odpowiedzialności, to znaczy jego proces będzie przesuwał się w czasie. Ten proces wydaje się, znaczy jest nieunikniony, bo zarzuty są postawione, natomiast dzisiaj on może być przeciągany w czasie. Opcją drugą, czyli to, co zapowiada sam premier Netanjahu, to jest przeprowadzenie reformy sądownictwa i reformy rządów prawa w Izraelu. To już jest taka wewnętrzna wojna, chyba prywatna premiera z, z izraelskim sądownictwem. I premier Netanjahu, jeżeli będzie miał większość w Knesecie taką, powiedziałabym, bardzo skonsolidowaną, czyli będzie miał nie tylko sześćdziesiąt jeden miejsc w Knesecie, ale więcej. Dzisiaj to się zapowiada nawet na sześćdziesiąt cztery. Zobaczymy, ile będzie po ogłoszeniu ostatecznych wyborów, wyników wyborów. Może dojść do takiej sytuacji, że zdoła przeprowadzić reformę, ale w kierunku takim, że przejmie większą kontrolę nad i prokuratorem generalnym, i nad wyłanianiem sędziów, osłabi rolę Sądu Najwyższego. Więc to jest ewidentnie gra nie tylko o, powiedzmy, jakby nie tylko o gra o w ogóle sytuację dzisiaj Izraela, ale o przyszłość prywatną, taką polityczno-prywatną samego Netanjahu, więc naprawdę czuć duże takie napięcie, bo to, z czym mamy dzisiaj do czynienia, być może pozwala <laughs> tak, znaczy przewidywać i zakładać, że premier Netanjahu będzie miał proces, natomiast Dosyć skutecznie będzie on albo odsuwany w czasie, albo nawet zawieszony. Zobaczymy.
Już na koniec, pani doktor, pytanie o zaangażowanie Rosji w te wybory, które odbyły się wczoraj. Czy było widoczne, czy to był ważny element kampanii wyborczej, ta między innymi na przykład ta konferencja, która miała miejsce?
Tak, jerozolimska.
Mhm.
Zaangażowanie Rosji ze strony, powiedzmy, prezydenta Putina takie intencjonalne było niewielkie. Można by powiedzieć, że to premier Netanjahu zaprosił i jednocześnie wykorzystał prezydenta Rosji do tego, żeby przyciągnąć do siebie przynajmniej część elektoratu Żydów rosyjskojęzycznych, którzy w czterdziestu procentach, bo takie mamy badania, głosują na partię Awigdora Liebermana, to tego, który doprowadził do kryzysu politycznego, byłego koalicjanta premiera Netanjahu i szefa partii Nasz Dom Izrael. I wydaje się, że faktycznie uroczystości jerozolimskie styczniowe pomogły premierowi Netanjahu, ale to nie tylko one. Tam się skumulowało kilka czynników, ale jednym z nich faktycznie było wykreowanie wizerunku premiera Netanjahu, który jest w bliskich relacjach nie tylko z prezydentem Trumpem, ale także z prezydentem Putinem. I tym samym to właśnie pre-, premier Netanjahu jest jednym z przywódców światowych, z którym należy się liczyć, który ma wpływ na politykę międzynarodową i pod tym względem wizyta prezydenta Putina pomogła Netanjahu. Znaczy pre-, premier Netanjahu stał się swoistym, on zresztą ma taki przydomek King Bibi, król Bibi, więc tutaj potwierdził swój, swój status jako takiego najskuteczniejszego um, i najbardziej wpływowego polityka nie tylko w Izraelu, ale także na arenie międzynarodowej. Więc można powiedzieć tak, prezydent Putin w pewnym stopniu przyczynił się do zwycięstwa Netanjahu.
Bardzo dziękuję pani doktor Agnieszka Bryc, ekspert do spraw Izraela, Uniwersytet imienia Mikołaja Kopernika w Toruniu. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
To my mamy dzisiaj taki specyficzny przegląd prasy. Jest godzina ósma dziewięć, a dzisiejsze pierwsze strony oczywiście informują o koronawirusie, o nowej ustawie, która będzie wprowadzała różnego rodzaju rozwiązania. Opozycja upolitycznia wirusa, to dziennik Gazeta Polska Codziennie, Rzeczpospolita, hipokryzja Europy o tym, jak Niemcy, Francja czy Włochy chcą zatrzymać za wszelką cenę na granicy Grecji nową falę imigrantów, a jednocześnie otwierają rynek dla pracowników spoza kontynentu. Za kilka minut z Witoldem Waszczykowskim między innymi o tym kryzysie migracyjnym będziemy rozmawiać. A Gazeta Wyborcza na pierwszej stronie PiS kontra koronawirus. Rząd PiS powtarzał tygodniami, że nie potrzeba nowych przepisów w związku z koronawirusem. Teraz przygotował ustawę, która obchodzi konstytucję. To są zdania między innymi pani profesor Ewy Łętowskiej. Pan poseł Czesław Hoc tłumaczył nam wcześniej o odnośnie tych zmian w konstytucji. Artykuł trzydziesty pierwszy ustęp trzeci. Może warto do niego sięgnąć. ósma dziesięć.
Chcesz więcej? Wejdź na wnet kropka f m.
Częstograj Radia Wnet.
Tomasz Wybranowski, jak co poranek wnet przygotowuje dla nas Często graje. Dzisiaj Często graj to Olena Ukradłeś serce. To jest singiel, który zapowiada debiutancką płytę tejże artystki. To są takie elementy popu, alternatywy, trochę muzyki klasycznej. To zasługa zapewne skrzypiec, na których Olena gra, i jej niski, ciepły głos. Ukradłeś serce ma szansę stać się przebojem, tak jak i singiel Demon z dwa tysiące szesnastego roku. Na płytę czekamy do kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku, więc już za miesiąc, a dzisiaj Olena Ukradłeś serce o miłości i o dylemacie, bo jak wiemy przecież o miłości najlepiej się pisze piosenki.